Dzień dobry moi widzowie, tu Qukii i trochę mały kontekst do tego filmu. Rok temu wstawiłem oto ten film. Oceniam najpopularniejsze przedmioty w Roblox Store, co akurat zauważyłem, przedmioty źle napisałem, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, i w jednym momencie w tym filmie powiedziałem, że napiszcie swoje niki w komentarzu, a ja wam ocenię skin. No i właśnie napisałem to też, napiszcie swoje niki. I dużo osób mi napisało swoje niki. I ja w ogóle zapomniałem, bo mówiłem, że ich ocenię, więc pewnie już ich skiny się zmieniły od tego roku, ale co z tego? Postanowiłem to teraz zrobić. Pierwszy skin y, to jest skin Leon Gra trzy trzy trzy. Jak widzicie, normalny skin, nic specjalnego. Kosztuje zero Robux, tu mam taki, y, <clears throat> takie coś, co pokazuje, ile Robux kosztuje każdy outfit, żeby na przykład jak będzie jakiś fajny outfit, a, y, ale będzie kosztował zero Robux, to dostanie więcej punktów, bo oczywiście jest za darmo. Ale ten to jest taki normalny, zwyczajny outfit, żaden kreatywny, więc chyba dam jakieś pięć na dziesięć, nic tu nie pasuje do niczego, ale taki sympatyczny mi się podoba, więc może dam sześć na dziesięć jednak. Dużo tych, dużo tych awatarów nie mam, więc powinien być krótki filmik. Co tu jeszcze jest? Shrek, czy inaczej Noob Salai jeden dwa trzy. To jest akurat mój friend na Robloxie. Jak widzicie, ma teraz awatara chyba Leona z Brawl Stars, tak. No, wygląda jak on, ale oczywiście by mógł być lepszy, tym bardziej koszulka i spodnie. Ale wszystko inaczej jest dobrze. czterdzieści pięć Robux to jest dobra cena za awatar. I nie wygląda aż tak źle, chociaż jak ci mówię, ta koszulka i spodnie popraw je i masz normalnie najlepszy awatar Leona. Ale na razie to bym powiedział jakieś sześć przecinek pięć na dziesięć. Jojix X X X Jojix X X dwa tysiące czternaście. Elo, bardzo lubię koty. Miał. Ma uszy kota, jakąś kota ma ten, no w-, oczywiście już po awatarze widać, że lubi koty. Ma. Ale awatar ładny, mi się podoba. Ale sto siedemdziesiąt siedem Robux to trochę za dużo, tak, tak ci powiem. Pewnie wszystko na te włosy wyszło, bo włosy nie wiem czemu tak dużo kosztują. No kolory pasują, wszystko, wszystko jest fajne, tylko twarz mi się tak słabo podoba. Ale dobra, podałem jakieś osiem na dziesięć, to jest najlepszy awatar w tym filmie na razie, ale pewnie się jeszcze zmieni. Kolejny. O, ktoś mnie followuje. Yy, New Pro, czyli inaczej NOOB Ty dwa tysiące dwadzieścia trzy. Co mamy ten? A ten, jak widzicie, ma te trzy miecze z tyłu. Te trzy miecze z tyłu, ja kiedy to było dawny event, co można było je zrobić za darmo i je wszystkie złączyć, żeby zrobił się taki jeden fajny, co akurat on ma. Ja miałem tutoriale na te wszystkie, jak wszystkie zdobyć i wszystko. Ale oczywiście już nie można tego zdobyć. Ma też takie fajne włosy i koszulę. Ta koszula mi się najbardziej podoba chyba.
I wszystko tu pasuje. Twarz taka sama jak poprzednia, ale mi się wydaje, że ona pasuje bardziej do tego awatara niż tego poprzedniego. Więc dziewięć na dziesięć. Najlepszy awatar znowu w tym odcinku. Zobaczmy, czy coś go pobije. Następny. Hardek i ty. Aha. O, widać. Mm, fajny awatar. A w ogóle, czekaj, nie sprawdziłem. dwadzieścia jeden Robux. Ja wam mówię, taki super awatar, tylko dwadzieścia jeden Robux. Brawo. Kolejny awatar. sto dwadzieścia Robux. No, za sto dwadzieścia Robux to już wiadomo dlaczego. Bo ładny awatar jest, ładny. Ale ta dynia pewnie dużo kosztowała. I też twarz, którą w ogóle nie widać, co y, odejmę. Pewnie twarz naj-, najwięcej kosztuje z tych wszystkich rzeczy. I szalik. Szalik też słabo widać, ale jest fajny. Jest taki halloweenowy awatar, już Halloween się skończył. Y, siódmego listopada jest. Więc Halloween się skończył jakieś osiem dni temu. Ale no dobra. Awatar jest fajny. Y, osiem na dziesięć. Kolejny. Szczepkowski Koko dwa dziewięć zero dziewięć. Uuu, sześćset sześćdziesiąt dwa Robux. Właśnie zauważyłem, ty masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć włosów naraz zekwipowane. Awatar super, zobaczmy go w trzy D, jeżeli się załaduje. To jest chyba najlepszy, chociaż nie wiem. Ja myślę, że tamten, y, nie ten, ten, bo dwadzieścia jeden Robux za taki awatar to props. Ale ten jest bardzo ładny też. Tylko że sześćset Robux, bym powiedział dziewięć na dziesięć. Chociaż nie, no dobra, tam dziewięć na dziesięć, tak samo jak tamten. Ale jakby było mniej Robux, to bym dał pewnie jakieś dziesięć na dziesięć albo dziewięć przecinek pięć na dziesięć. Ale przez to, że sześćset Robux kosztuje, no to niewiele osób taki awatar, mm, na taki awatar stać. Kolejny. M S K L, czyli, czyli M C Y T sześć sześć jeden. Kolejny awatar za zero Robux, tylko ten jest bardziej oryginalny od poprzedniego, ponieważ ten poprzedni miał jakieś normalne rzeczy z katalogu, ten ma jakiś naszyjnik fajny, jak tutaj widać. Y, taki naszyjnik ma i jeszcze ma, y, taki telefon w ręce, co akurat jest lepszy. Ja chyba dam pięć na dziesięć temu ostatniemu, temu dam sześć przecinek pięć. I też combo tych słuchawek z tą czapką też bardzo ładnie wygląda, więc może... Albo dobra, siedem. siedem na dziesięć. No i niestety, ale ostatni skin. Yy, Sub to Felipe Filip. Felipe dwa tysiące dziesięć. trzydzieści pięć Robux i o, trochę mnie to dziwi, bo święta są za dopiero jakiś miesiąc, ale on już ma skina świątecznego, więc ja nie wiem, czy on żyje w przyszłości, czy jak. Czy on po prostu od razu po Halloween zmienił sobie skina na świątecznego, jak w sklepach od razu po Halloween biorą wszystkie rzeczy halloweenowe i od razu dają świąteczne. No, taki vibe dostaję z tego awataru. Awatar fajny.
Mam jeden problem z nim. Ale mój problem z tym awatarem to jest, że dużo rzeczy jest na głowie. Jak usuniesz to jakieś dziwne jajka uśmiechnięte, czy co to w ogóle jest? No to awatar będzie super dobry. Yy, ale jajka i możesz jeszcze tą koronę usunąć. Ale inaczej, bez tego, razem z tymi jakimiś pełno rzeczami na, w, w głowie to po prostu wygląda jak źle. Po prostu źle. Ale no dobra, cały awatar jest fajny, za trzydzieści pięć Robux taki fajny awatar Mikołaja. To może dam siedem przecinek pięć na dziesięć. Napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony awatar z tych wszystkich, bo według mnie ten. <clears throat> Ale oczywiście wy możecie mieć inną opinię, więc napiszcie z tych wszystkich awatarów, który jest wasz ulubiony i napiszcie też y, nowe pomysły na odcinki, jakie chcecie zobaczyć. No ale ja się z wami żegnam. No to pa!